Cześć, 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 moi drodzy widzowie. Ja jestem Kapi, a dzisiaj zapraszam was na następny odcinek z Kapim i Kostką. Dzisiaj wytłumaczymy, jak się zapisuje algorytmy oraz jak odczytać skrypty, na przykład do mieszania kostki, czy bardzo się to przydaje ogólnie. I przepraszam za to, że dawno nie było filmiku na kanale. Oczywiście zostawcie lajka i subskrypcję. No to zaczynamy. Pierwsze to teraz mamy to tak, wytłumaczyć. Ruch R to jest ruch przednią, boczną warstwą. Pokażę. Tak? Najpierw wytłumaczę na papierze, potem wszystko pokażę. To jest ruch R. Odwrotnością jego jest ruch L, bo jest z naprzeciwka robiony. L' jest do góry, L jest akurat w dół. U to jest przesunięcie górną warstwą w lewo. D to jest dolną warstwą w prawo. F to jest obrócenie o 90 stopni przedniej ścianki, a B to jest odwrotność, czyli tylnej ścianki. D2, U2 na przykład to jest, że wykonujemy dwa ruchy takie same. Teraz nic, tylko pokazać. To jest R,
U,
L,
P, A, U,
U,
K, J,
D,
U, K, J,
F,
U, K, J,
B.
Biała.
Przepraszam za moją młodszą siostrę. I U2. A teraz R prim,
To moja siostra. Sitki.
L prim, U prim, D prim, F prim, B prim i U prim 2.
B, B,
To dzisiaj na tyle. Niedługo będę kupował kostkę Xiaomi. Będzie na kanale recenzja. Zostawcie, jak przypominam, żeby zostawić lajka oraz subskrypcję na moim kanale. No to nara.